Agencja Rozwoju Aglomeracji Wrocławskiej powstała w dwa tysiące piątym roku z inicjatywy miasta Wrocław, ponieważ traktujemy całą naszą metropolię, czyli cały ten, ten obszar aglomeracyjny jako jeden funkcjonalny system. To było nowatorskie podejście na skalę polską. Od tego czasu agencja pozyskała ponad dwieście sześćdziesiąt projektów inwestycyjnych, dużych projektów inwestycyjnych w całej aglomeracji, zapewniając pracę niemal stu trzydziestu tysiącom osób. Gospodarka we Wrocławiu i w aglomeracji, jej mocną stroną jest to, że jest bardzo różnorodna, reprezentowana przez wiele sektorów. Jest balans pomiędzy przemysłem, produkcją i nowoczesnymi usługami dla biznesu. Jest balans między poszczególnymi sektorami przemysłu. Mamy bardzo silnie reprezentowany aerospace, A G D, automotive. To wszystko daje miastu ogromną odporność, o czym przekonaliśmy się choćby podczas ostatniej pandemii koronawirusa. Co bardzo ważne, stoimy jeszcze jedną silną nogą, innowacyjną nogą, ponieważ Wrocław to Dolina Krzemowa Polski. Według raportu Fundacji Startup Poland aż dwadzieścia osiem procent wszystkich firm innowacyjnych i technologicznych, polskich firm, jest zlokalizowana we Wrocławiu i na Dolnym Śląsku. Wrocławski biznes to przede wszystkim dywersyfikacja, to innowacyjność oparta na ludziach, na trzydziestu uczelniach wyższych, prywatnych i publicznych, na kreatywnych innowatorach, na startupach, na ponad setce centrów R and D, czyli badaniach i rozwoju. Serdecznie zapraszamy. Agencja Rozwoju Aglomeracji Wrocławskiej, Invest in Wrocław.